Hejo, mam dla Was Nike Zoom Terra Kiger, czyli but do biegów trailowych. Tu akurat w ręce wersja damska. Akurat z Nike'ami miałem dużo do czynienia, gdyż zabiegałem w sumie dwie pary butów trailowych od Nike'a i to, co od razu mi się rzuca w oczy, gdy mam tą wersję, to już wersja siódma tego buta w ręce, to to, że Nike tutaj trochę wyszedł do przodu i w końcu zrobił bardziej agresywny bieżnik, to czego myślę bardzo brakowało ogólnie w Nike'u. Poprzednie buty, które miałem, no to ogólnie były to bardzo fajne buty w użytkowaniu, ale akurat jak było troszkę bardziej ślisko, więcej błota, jesień, tak jak teraz, już właściwie prawie zima, no to nie dawały rady. A tutaj jest to polepszone, te kółki są wyższe, jest fajna guma przyczepna dana. Buty są bardzo lekkie, więc mogą być zarówno butami startowymi, jak i treningowymi. Myślę, że niekoniecznie są to buty na ultra, ale dla wszystkich, którzy zaczynają, celują albo celują w krótsze dystanse, no to będzie idealna propozycja. Buty są dość fajnie amortyzowane jak na trailówki, no i właściwie mają wszystko to, co potrzeba. Miękki otok z przodu na palce. Ogólnie są pomyślane jako buty bardzo lekkie, które bardzo szybko odprowadzają wodę, więc ta siateczka naprawdę jest cieniutka i bardzo przewiewna. W środku też taka skarpeta do lepszego trzymania stopy. A z kodem kamilbj oczywiście w butach Jana minus 15% na te buty. Dzięki.